Widzisz, to jest ta, ta, ten niestety nasz tutaj L G B T Q Zachód, który tak wszyscy krytykują na prawicy, to jednak stworzył język i przestrzeń do tego, by mówić o swoich uczuciach dla, dla tych wszystkich mężczyzn.
Tak.
I mimo tej właśnie całej swojej zniewieściałości, jak to jest określane, to jest to niesamowite osiągnięcie w porównaniu z tym, co było kiedyś. No przecież ci wszyscy właśnie spięci faceci, nie? Przecież widzisz ich nawet na ulicach. Wystarczy wyjść tutaj na, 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 na dwór i zobaczysz gości, którzy chodzą tak, bo tutaj trzymają te wszystkie emocje, nie? Są tacy spięci, tacy sztywni, nawet nie są w stanie się rozluźnić, bo jak źle usiądą, to będą się ze mnie śmiać. Bo ja muszę mieć swoją męską dumę, która pozwoli mi yy, właściwie nie wiadomo co, utrzymać frame tak, w ten sposób.
Tak, a jednocześnie, kiedy tylko dasz im jakąś przestrzeń, w tym przypadku ogrodnictwo, to w nich coś jakby, bo ten ojciec jakby już wcześniej miał raka i miał umrzeć i się tak.
Tak. Pęka, nie?
jakoś tym, tym ogrodnictwem się po prostu z tej śmierci wyrwał. I to ogrodnictwo jest przestrzenią czułości, jest przestrzenią troski, jest przestrzenią tych wszystkich emocji, których nie można wypowiedzieć, a jednocześnie tak.
Tak. No albo też jest potrzebne. I to jest też takie bez, najgorsze na świecie, nie? Że po prostu musi być coś potrzebnego, nie? Nie możesz nic zrobić dla siebie, musisz robić coś, co jest pożyteczne, bo jak nie, to dostaniesz pierdolca.
Tak, tak. Tak.